Dieta w pływaniu. Jak się odżywiać i suplementować, by osiągać sukcesy? Pływanie to jedna z najpopularniejszych dyscyplin sportowych, którą uprawia miliony ludzi na wszystkich kontynentach świata. Odpowiednie żywienie i właściwa suplementacja to kluczowe czynniki, które często przesądzają o sukcesie w sporcie. Bez wątpienia to stwierdzenie tyczy się także pływania, zarówno na szczeblu zawodowym, jak i amatorskim. Dla potwierdzenia Światowa Federacja Pływacka podkreśla, że prawidłowo zaplanowany i efektywny plan żywieniowy to niezbędny element dobrze zaplanowanej strategii prowadzącej do finalnego efektu. Dieta osób trenujących pływanie zdecydowanie powinna różnić się od tej stosowanej przez przeciętne osoby, jednak w praktyce dość często bywa inaczej. Jakie cechy i dieta pomagają osiągać najlepsze wyniki w pływaniu? Jeśli chodzi o kwestie, na które nie mamy wpływu, są to przede wszystkim dość wysoki wzrost, długie kończyny, duża powierzchnia stóp oraz dłoni, szeroki rozstaw barków. Jednak to z ciężkiej pracy, samodyscypliny i wytrwałości rodzą się prawdziwe sukcesy. Warto zadbać o możliwie niski poziom tkanki tłuszczowej oraz jednocześnie ponadprzeciętną ilość masy mięśniowej. Dodatkowo aspekty, które codziennie należy pielęgnować, to wspomniana wcześniej indywidualnie dobrana dieta oraz suplementacja, plan treningowy, sen, nawodnienie oraz często inne kwestie takie jak praca z psychologiem. Błędy w diecie osób trenujących pływanie. Co utrudnia osiąganie najlepszych wyników? Wiele osób trenujących pływanie, szczególnie w młodym wieku, nie dostarcza organizmowi wystarczającej ilości energii ani odpowiednich składników odżywczych. Najczęstsze błędy żywieniowe to zbyt niska podaż kalorii, niewystarczające spożycie węglowodanów oraz niedobory takich pierwiastków jak żelazo, wapń, magnez i witaminy z grupy B. Dieta stosowana przez osoby trenujące pływanie bywa często zbyt bogata w tłuszcz, cholesterol i białko, co niekoniecznie prowadzi do lepszych rezultatów. Brakuje natomiast produktów pełnoziarnistych, takich jak kasza czy pieczywo, które ułatwiają odbudowę zapasów glikogenu. Błędy te osłabiają regenerację mięśni, zwiększają ryzyko kontuzji i zmęczenia. Dodatkowo nieodpowiednie odżywianie może prowadzić do odwodnienia, jeśli zaniedba się dostarczanie płynów i elektrolitów. W dłuższej perspektywie tylko wsparcie doświadczonego dietetyka pozwala uniknąć takich problemów i poprawić efekty treningu pływackiego. Dieta w pływaniu. Co jeść, by trening przynosił najlepsze rezultaty? Najważniejszy aspekt? Kaloryczność diety. Typowy dzień osoby trenującej pływanie często jest bardzo napięty, szczególnie jeśli łączy treningi z nauką lub dodatkową pracą. Oprócz codziennych obowiązków, treningi często zajmują 4 do 6 godzin dziennie, co wiąże się z bardzo dużymi kosztami energetycznymi.
To właśnie odpowiednia podaż energii w postaci kilokalorii dostarczanych wraz z żywnością daje możliwość do wykonywania jednostek treningowych w pełni możliwości. Zbyt długi, niekontrolowany deficyt energetyczny może objawiać się osłabieniem, zwiększonym ryzykiem kontuzji, zmęczeniem czy najzwyczajniej brakiem widocznych postępów. Ciężko o jednoznaczne rekomendacje co do ilości spożytych kalorii. Wydaje się, że odpowiednie widełki to około 35 do 55 kilokalorii na kilogram masy ciała w okresie niskiej lub średniej objętości treningowej oraz do 75 kilokalorii na kilogram masy ciała w okresie wysokiej objętości. Te ilości mogą ulegać dużym zmianom w zależności od konkretnego przypadku. Dobrym wyznacznikiem, który pomoże kontrolować, czy spożycie energii jest na zamierzonym poziomie, może okazać się sprawdzanie masy ciała oraz mierzenie obwodów ciała. Węglowodany to kluczowy makroskładnik w diecie osób pływających, który powinien stanowić największą część dobowej podaży energii. Zbyt niskie spożycie węglowodanów może skutkować szybszym zmęczeniem, gorszą wydolnością, osłabioną regeneracją czy bolesnością mięśni. Im większa objętość treningowa i cięższe jednostki treningowe, tym bardziej kluczowe może okazać się odpowiednie spożycie tego makroskładnika. W większości posiłków warto postawić na węglowodany złożone, np. pełnoziarniste pieczywo, kasze, makarony, ryż, płatki owsiane i inne. Jednak jako uzupełnienie dziennej puli węglowodanów wskazane są także świeże i suszone owoce, miód, domowe konfitury itd., szczególnie w posiłkach okołotreningowych. Dodatkowo w trakcie intensywnych treningów często konieczna jest dodatkowa porcja węglowodanów prostych, np. w formie izotoniku. Należy pamiętać, aby nie przesadzać z błonnikiem pokarmowym, gdyż jego nadpodaż, która często zdarza się w wysokokalorycznych dietach, może skończyć się problemami żołądkowo-jelitowymi. Osoby trenujące pływanie powinny zadbać o nieco wyższą podaż białka, mniej więcej w zakresie od 1,2 do 2 gramów na kilogram masy ciała. Warto, aby porcja białka 20 do 40 gramów znajdowała się w większości posiłków w ciągu doby, a szczególnie po przebudzeniu, po treningu i przed snem. Tłuszcz to najmniej istotny makroskładnik, lecz zdecydowanie konieczny do dostarczenia w prawidłowej ilości. Dzienna podaż białka nie powinna być niższa niż 20% energii diety, lecz równie kluczowa jest jakość dostarczanego tłuszczu. W diecie powinny dominować nienasycone kwasy tłuszczowe, a szczególnie kwasy z rodziny omega-3, EPA, DHA oraz niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe. Całkowitej eliminacji powinny ulec kwasy tłuszczowe typu trans, a ograniczeniu nasycone kwasy tłuszczowe.
W codziennej diecie warto bazować na oliwie z oliwek, nasionach, orzechach, pestkach, awokado, a jako uzupełnienie dołączać tłuste ryby morskie lub wprowadzić suplementację tranem. Najbardziej pomijane kwestie to składniki mineralne oraz witaminy. Prawidłowa regeneracja i rozwój organizmu są możliwe tylko przy zapewnieniu odpowiedniej podaży wszystkich niezbędnych składników diety. Jeśli to możliwe, warto włączać do diety i bazować na wszystkich nisko przetworzonych produktach spożywczych z każdej grupy produktów. Często niezbędna może okazać się pomoc dietetyka, aby mieć pewność, że dieta jest odpowiednio zbilansowana pod względem witamin, błonnika, mikroelementów czy makroelementów. Oprócz tego osoby uprawiające pływanie powinny pamiętać o prawidłowym nawodnieniu organizmu, mimo że w sportach wodnych ryzyko odwodnienia jest nieco niższe. Najłatwiejszym sposobem sprawdzenia poziomu nawodnienia może okazać się kontrola koloru wydalanego moczu. Czy osoby trenujące pływanie potrzebują suplementów, co wspiera regenerację i wydolność? Choć dobrze zbilansowana dieta powinna pokrywać większość zapotrzebowania organizmu, w praktyce nie zawsze jest to możliwe, zwłaszcza przy intensywnym treningu pływackim. Suplementy mogą stanowić cenne wsparcie w momentach zwiększonego wysiłku lub niedoborów. W pływaniu szczególnie wartościowe są kreatyna, beta-alanina, kofeina oraz azotany. W przypadku stwierdzonych braków zalecana jest także suplementacja witaminą D. Warto jednak pamiętać, że żaden preparat nie zastąpi dobrze zaplanowanego odżywiania. Aby poprawić regenerację mięśni i wytrzymałość, należy zadbać o odpowiednią podaż węglowodanów, które pomagają odbudować zapasy glikogenu. Pomocna może być także kontrola poziomu elektrolitów, aby unikać odwodnienia. Wspomaganie diety suplementami warto skonsultować z dietetykiem, który pomoże bezpiecznie uzupełniać ewentualne niedobory i zoptymalizować strategię żywieniową. Podsumowując, pływanie to wymagająca dyscyplina sportu, w której odpowiednia dieta i suplementacja mają ogromne znaczenie dla postępów i zdrowia. Niestety wiele osób trenujących pływanie, szczególnie młodych, nadal nie przykłada wystarczającej uwagi do codziennego odżywiania. Niedobory energii, węglowodanów czy kluczowych składników odżywczych mogą skutkować spadkiem wydolności, zwiększonym ryzykiem kontuzji i słabą regeneracją mięśni. Zbyt niski poziom kalorii, brak kontroli nad poziomem elektrolitów oraz pomijanie pełnowartościowych produktów jak kasza czy pieczywo to powtarzające się błędy. Dodatkowym problemem jest brak świadomości, jak skutecznie uzupełniać zapas glikogenu po intensywnym treningu pływackim i jak unikać odwodnienia. Rzetelna wiedza i wsparcie dietetyka mogą znacząco poprawić efekty treningu oraz ogólny rozwój sportowy osoby trenującej pływanie. Warto potraktować plan żywieniowy jako integralny element sukcesu w sporcie, a nie jego dodatek.